To się dzieje. Lecimy w końcu z pierwszą sesją zdjęciową BOMOYE. Cześć, z tej strony Agnieszka. W zasadzie powinien być koło mnie jeszcze mój mąż, moja mama i moja babcia, ponieważ wszyscy razem tworzymy BOMOYE, czyli firmę produkującą akcesoria do włosów. Na tym kanale będziecie mogli zobaczyć, jak powstają nasze produkty, cała otoczka, jak wygląda nasz każdy dzień, pakowanie zamówień, ale w ogóle wszystkie takie nasze codzienne aktywności związane z prowadzeniem firmy, więc jeżeli jesteś przedsiębiorcą albo początkującym przedsiębiorcą, to też <laughs> warto tutaj zerkać, ponieważ pokażemy też w taki praktyczny sposób, jak sobie radzimy z różnymi wyzwaniami, których jest całkiem sporo. Jako że jest to nasz pierwszy vlog, to oglądałam inne vlogi i zawsze tam było, jeżeli Ci się podoba, zasubskrybuj. Więc <laughs> proszę Was o subskrypcję. Postanowiliśmy teraz ruszyć z vlogami, ponieważ wydarzyła się bardzo fajna rzecz. Nasza firma istnieje od dwa tysiące dwudziestego roku, ale dopiero w tym roku taka nasza wielka motywacja, czyli Ola, zaproponowała, żebyśmy w końcu zrobili sesję produktową, taką, wiecie, profesjonalną sesję fotograficzną naszych produktów. No i chciałabym Wam pokazać, jak wyglądały kulisy powstawania tej sesji fotograficznej, ponieważ oczywiście, jak to u nas, bez y, wtop się nie obyło i śmiałam się, że w zasadzie content na vloga tworzy się sam, więc mam nadzieję, że dużo śmiesznych rzeczy tutaj <laughs> zobaczycie. Łącznie z tym, że dostaliśmy mandat, zapomnieliśmy ubrań na sesję, że zgubiłam pierścionek zaręczynowy, ale y, summa summarum bardzo fajny był ten dzień i, i mam nadzieję, że będzie Wam się fajnie to oglądać. Ale przejdźmy do sedna. Jako że diabeł tkwi w szczegółach, a będziemy też wykonywać zdjęcia gumek na ręce, to idę na paznokcie. No i o to chodzi. Frenczyk jak zawsze. Teraz jadę odebrać paczkę od marki Lulien, która udostępnia nam ubrania na naszą sesję zdjęciową i już się nie mogę doczekać. Zobaczcie, kogo my tu mamy! Poznajcie Sandrę. Sandra będzie pozować. Ale właśnie, nie, nie sama. Zaprezentuj. <laughs> Teraz widzicie mieszkanie, które wynajęliśmy, żebyśmy ja, Ola i Sandra mogły się tam przekimać, żeby w dniu sesji zdjęciowej nie wstawać o jakiejś szalonej czwartej nad ranem, tylko móc normalnie się wyspać i pojechać na makijaż i już do samego studia. I to było naprawdę dobre zagranie. Zajechałyśmy do Krakowa, zaparkowałyśmy auto i content robi się sam, słuchajcie, ponieważ zaczęłyśmy wypakowywać rzeczy, które są nam potrzebne na nocleg i wyjęłam torbę Sandry. I okazało się, że moja walizka została w domu. I za chwilę przyjedzie jeszcze mój mąż tutaj drugim samochodem z samą walizką, bo ja bym sobie jeszcze poradziła bez tych rzeczy na jedną noc. Natomiast w tej samej walizce były wszystkie ubrania na jutrzejszą sesję.
A few moments later.
Walizka dostarczona, sesja się odbędzie.
Tak, wszystko uratowane. <laughs> Mamy też Ole już jest z nami. I będziemy już wszyscy prawie w komplecie.
Mhm.
Jak jest?
Wcześniej.
<laughs> Jesteśmy prawie gotowe.
A tam śpi Ola. <laughs> Jesteś szczęśliwa.
Bardzo.
Widać. No i w zasadzie teraz rozpoczął się dzień i totalny hardcore. Dojechałyśmy z Sandrą na makijaż do Natalii Wiejachy i powiem Wam tak, jeżeli macie sesję zdjęciową w Krakowie, to udajcie się na makijaż tylko i wyłącznie do Natalii Wiejachy. Dla mnie to jest mistrzostwo świata, ponieważ Natalia wykonała makijaż trzech dziewczyn, łącznie z doklejeniem rzęs, w trzy godziny.
Jest okej? Dobra, fajnie.
Wszystkie trzy dziewczyny były bardzo zadowolone z makijażu. Ja również. Pięknie wyglądał na zdjęciach, co za chwilkę zobaczycie, ale też był ultra trwały. Jedynie zjadły się usta, no ale to dlatego, że jadłyśmy i piłyśmy, a cała reszta pozostała praktycznie przez cały dzień bez zmian. Natalia zadbała oczywiście również o makijaż dekoltu, żeby podczas zdjęć to dobrze wyglądało. Ładną masz gumkę, Sandra. <laughs> Ja i Sandra przejechałyśmy pod studio fotograficzne. Mamy to. Co robimy teraz?
Nie wiem, ja, ja czekam na dziewczynkę.
<laughs> A razem na co czekamy?
Nie, na dziewczyny czekamy. Na sesję.
Bo są.
Bo są malowane, upiększane są teraz.
Dokładnie. Pięknie. W czasie, kiedy my z Sandrą ogarnęłyśmy lokalizację i jedzenie, Ola i Julia kończyły swój makijaż.
A ja w ogóle już nie czuję tych rzęs.
Tak?
No. U, ale ładnie. Ej, te usta, no. Piękne są.
W tym miejscu możecie zobaczyć całą biżuterię, którą mieliśmy przygotowaną na sesję zdjęciową. Bardzo dziękuję firmie Mini Mimi, która udostępniła nam, wypożyczyła tyle pięknej biżuterii, że mieliśmy dopełnienie każdej stylizacji podczas sesji. Teraz będziecie już widzieć tylko dziewczyny w akcji.
To jest jakieś twoje kolczyki.
Ej, ładne te kolczyki. Co masz, Ola, teraz?
Ładne są, no.
Podobają mi się.
Takie kwiatuszkowate.
Ładnie. Jakie ładne.
Czy mam coś konkretnie ubrać?
Yy, może szlafrok.
Uuu.
Uuu. Podczas sesji zrobiłyśmy też w końcu zdjęcia poszewek. Instagram. Rzeczywistość.
O, mm. Jest.
Jak tam, Sandra?
Cudownie.
Pracowałyśmy wszystkie jak mróweczki, żeby maksymalnie wykorzystać ten czas w studio, gdzie miałyśmy naprawdę piękne światło.
Mhm.
O, tutaj u Julki i Sandry możecie zobaczyć dwa sweterki, które otrzymałyśmy od marki Lulien. Sandro.
To jest na vloga?
Tak.
To mów.
<laughs> Możesz machać. Julia?
Oki dzisiaj?
Pięknie. Tutaj moje pięć sekund, ale ja jednak wolę organizować sesję.
O!
Gdzie idziemy, Ola?
Jeść.
Ale jest ogólnie mega ciepło tutaj.
No.
Fajnie.
Chyba sobie zaraz zdejmę sweter.
Co robisz?
Nagrywam was.
To jesteśmy w restauracji Momento Pizza i, i będziemy zaraz jeść.
Momento. I jemy makaron.
Jeszcze Julka jest.
Po włosku.
I dostałyśmy mandat. Ja zgubiłam pierścionek zaręczynowy. Ale na pewno gdzieś się znajdzie.
A nie mów, że zgubiłaś. Po prostu schowałaś.
Ej, ale ty mówisz tak serio?
No, w sensie no gdzieś... <laughs>
Jest serii.
Ja myślałam, że ty żartujesz.
Nie. To mocno pracował, ten je, czyli ja i Ola. <laughs> Julka i Sandra mają tylko herbatę.
Zasłużyć je.
<laughs> Dobra, jedzą.
A ty co masz? Ja mam takiego takiego suszonego pomidora.
Sandra, pojadłaś?
Nie mogę tak. Bardzo.
Dobre było?
Pyszne było. W takim towarzystwie.
Pycha, pycha.
Cudowne. Molto bene.
Dali cukierki jeszcze na koniec.
No właśnie, same plusy. Po obiedzie wróciłyśmy do studia na dalszą część sesji, tym razem już ze sztucznym światłem.
Na vloga?
To na vloga. Stresujesz się?
No strasznie, strasznie się stresuję. Aga jest bardzo stresującą osobą.
Nie. Bardzo słusznie.
I krzyczy do nas.
Widać, tak, tak.
Krzyczę. Non stop.
Krzyczy. Cały czas i jakaś atmosfera tu taka średnia.
<laughs> Próbujemy niby.
Ale to i tak, to jest na podgląd tylko, tak?
Tak.
Tak. A co my mamy robić w tym czasie, jak ona to będzie otwierać?
Niby.
No niby, że w to wyciągnęłam, nie?
Dokładnie.
Tutaj widzicie nasze turbany do osuszania włosów.
Tu ta czerwona. YouTube, kochane. Cieszyłam się w paluszek.
O. Bardzo się cieszę z tej sesji zdjęciowej, ponieważ w końcu będziecie mogli zobaczyć w stu procentach jakość i kolory naszych produktów.
No, pięknie.
Co powiedziałaś?
Pięknie. O to mi chodziło, tak. No.
Jest okej?
No.
Hmm. Taka piżamowa?
Piżamowa? Może być piżamowa.
Ej, ale ona jest naprawdę ładna.
No to bierz.
Biorę.
Patrz.
Ej, za każdym razem, naprawdę, za każdym razem.
Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądają kulisy powstawania rolki na Instagrama. To jest taka turbo trendująca rolka. Żebym nie zapomniała, gdzie są te słowa.
Gorzej jak zakreślę.
Co złego? Omwerb!
Ale mamy syf za tobą, wiesz?
No, ale to jest Instagram kontra rzeczywistość. Czy Państwo to słyszą? Jan, proszę tutaj.
Ale chyba za późno włączyłam nagrywanie. Pani fotograf. Pięknie. Nie pomyliłaś się?
Nie. Ważne, żeby tylko mnie nie było.
A to vlog.
Tak.
A ja robię foteczkę backstage'u, bo ładnie to wygląda.
Skończyliśmy. Jem banana. Skończyliśmy sesję. Dziewczyny były cudne. W ogóle był piękny dzień i taki babski. Nie obeszło się bez różnych wtop, ale będziemy mm, mądrzejsi na kolejną sesję i naprawdę dziewczyny były turbodzielne, więc z tego miejsca od razu dziękuję najpierw Natalii, która nas pomalowała, potem Julii, która to nagrywała i nadzorowała, Oli, Sandrze i mojemu mężowi za to, że wytrzymał y, ze mną no te niełatwe dni teraz, <laughs> które były.
No i samej sobie.
I samej sobie też. Jestem, jestem z nas wszystkich naprawdę bardzo dumna i bomoye jest ogromna siła.
Czas do domu. Zgłodniałaś?
Mhm.
Napracowałaś się dzisiaj?
Napracowałam się, ale ten y, makaronik wszedł jak loto. Prześmiejszy.
No wiem, mi też.
No. No nie. <laughs> Bo już to jest...
Ale jestem zmęczona.
Musimy, ja też. Musimy stać teraz w korku, żeby nas oświetlało. <laughs> Żeby pan miał lampy.
Czekaj. No, <laughs> chyba nie zadziałało.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Ale...
Chciałam nagrać.
Przepraszam, tego nie trzeba <laughs> na, na vloga.
Czy ktoś mi tu poświecić może? Jakby się ktoś pytał, co robię, to sprawdzam, czy ta część mandarynki ma pestkę.
A po co ci świecić? Dokładnie, bo ja, bez, bo ja z pestką nie zjem.
No właśnie.
Otóż to.
Ale ta chyba nie ma, sprawdź.
Kwaśna trochę, ale ujdzie. No jak widzicie, był to szalony dzień, pełen przygód, pełen emocji, ale będę go wspominać na pewno z ogromnym sentymentem. I bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję i Natalii, i Julce, i Sandrze, i Oli, a także właśnie to, co powiedziałam mojemu mężowi, bo <laughs> musiał ze mną prze- przejść bardzo nerwowy czas. Efekty tej sesji będą się pojawiać i na naszych social mediach, i na naszej stronie internetowej. Zapraszam do naszego sklepu, dajcie tutaj lajka, zasubskrybujcie i widzimy się potem. Buziaki!